Kawałek świata. To była za miastem spokojna ulica. Za nią biegły pola, na nich łany żyta. Za polami łąka, nieskoszona, dzika. Jakby na nas czekała, przed światem ukryta. Pośród białych brzus to aleja w las. Często na wyprawach tam upływał czas. Dobrze znały nas drzewa. Do nich nogi niosły, posłuchać, jak wiatr śpiewał, popatrzeć, jak rosły. To był nasz kawałek ogromnego świata, który miał wystarczyć na zielone lata. W środku tej krainy był też dla nas staw. Pośród starych dębów dumnie stał jak paw. Dla nas był jak z bajki. Zaczarował nas. Woda w nim jak lustro odbijała blask. Migotała światłem niczym gwiazdy z nieba, które świecą dla nas, gdy nam szczęścia trzeba. Za stawem ścieżką przez zieloną łąkę prosto do rzeki, gdzie czekało słońce. Tam w upalne dni, gdy na dworze skwar, braliśmy kąpiele pośród chłodnych fal. Rzeka wolno płynęła, ciepły piasek grzał. Daleko z nad rzeki biegł wesoły gwar. Takie były lata i pora wakacji za ulicą spokojną i za cichą drogą. Wzywała nas ciekawość, prowadziła młodość.